Siemano, z tej strony Widmo. Dzisiaj w gram Farming Simulator 22. Dzisiaj żniwa kombajnem, więc no żniwa są i będziecie widzieć, jak będziemy pracować na tym gospodarstwie. No bo tutaj na razie na tym kanale będą sam farming. Dopiero później będą jakieś inne gry. Chyba że tylko tutaj farming będzie się pojawiał, nie wiem. Chyba tutaj tak będzie trzeba podjechać, okej. <coughs> Na sam początek zostawcie łapkę i subika. Będę wam bardzo wdzięczny, bo chcę wbić 10 subów. I cofamy sobie. Pierwsza akcja na tym kanale i w ogóle pierwsza praca na tym gospodarstwie. No i wjeżdżamy. Kosimy zboże. No idzie, to idzie. Wszystko ładnie, nic nie tam. Tylko na obiad nie przyjeżdżać i będzie dobrze, widzę, będzie dobrze, jak nie przyjadę na obiad. Powiem, że muszę skończyć, bo po obiedzie zawsze przed obiadem wszystko dobrze idzie. A potem wiecie, jak nie. No nie, no. Ten deszcz zasrany musiał padać. Dobra, widzę, widzieli się po cięciu, jak już tego deszczu nie będzie, nie? Kurde. Nie mogę widzieć. Dobra, widzę, już przestał padać. Kosimy dalej, bo nie ma czasu. Widzowie. Pługu na ten sezon nie będę kupywał. Tylko dopiero na drugi sezon będziemy kupować, na drugi rok. Będziemy kupować pług, nie? Kosimy.
Mi tu robi na razie. Ja pójdę po tego małego New Hollanda, bo jako on jedyny, jako on po prostu jedyny teraz nie ma nic podpiętego do siebie, więc od razu sobie nim pojadę. <coughs> No, nie trafiłem. Dobra. Jedziemy. Zobaczmy, jak wygląda. A nie wiem, myślałem, że wygląda. No dobra, to no, tak to. Myślałem, że gorzej to będzie wyglądało. Jedziemy tam na pole. Ten New Holland na pewno długo nie będzie, znaczy dużo nie będzie robił na tym gospodarstwie. Ale ile będzie, to nie wiem. Może będzie na tym gospodarstwie przez długo, bo zawsze jakiś awaryjny ciągnik. Ale tutaj ładnie, ładny ten New Holland jest dla mnie. A nie to, może mi się myli z New Hollandem, to jest ten Landry, czy jakoś tam. Kurde, mi się ciągle myli z tym, nie? No kurde, jeszcze mapa mi się otworzyła. Na razie nie jest nasypane. Troszeczkę skoszone, więc no. W którym, znaczy, po ile minut chcecie odcinki, nie? Dobra, widzimy się już po cięciu po prostu gdzieś już będziemy sypać zboże na przyczepę, nie? Dobra, widzę już koniec. Ale ciche to zboże, bo z jednego pola tylko, z jednego widzę pola jeden zbiornik, czyli widzowie nie cały, prawie cały zbiornik, bo widzowie Oni ten. Chyba ci, co tutaj. Ci, co w ogóle chyba siali w tamtym roku, bo w tamtym roku tego gospodarstwa nie miałem, no to chyba licho trochę zasieli to, nie? Chyba tak pamiętam. Ale więc to skończymy, nie? I zjadę z pola po prostu i tak. Cofaj, cofaj, cofaj. Dobra. Chodź tu, panie radarowcu. Dobra. Boże, ten kaszel tak męczy, że tego zrobić. No to mamy takie małe gospodarstwo. A patrzcie, widzę, kiedyś on nam mówił kiedyś, że miał gdzieś takiego traktora, nie? Ale go sprzedał. Tamtego ciągnika potem na John Deere'a tym większym robił, nie? Więc tak to wygląda. Kurwa. Jest źle. Boże, trochę za ból. Jejku.
W tym kombajnie. O kurczę. No już koniec mam żniw. Dobra, tutaj. Dobra, to na początku kombajnem go schowamy, nie? No i skończone te mamy żniwa. No i dopiero na kolejny sezon będzie ten działał. Kombajn odpalony będzie. Dobra. Tak, dobra. Dobra. Kupiłem jeszcze kupiłem taką bierzemy i jedziemy. O. Tak. Pojadę teraz tym sprzedać. O, te zboże, bo żeby zarobić trochę <coughs> pieniędzy. No i pojadę John Deere'em, bo tam wiecie, no, taki na przykład taki ciągnik jak ten, wiecie, na przykład taki ciągnik jak ten Landryn, to na przykład jakby tam pojechał, to by się zakopał, widzę. Więc no. Pojedziemy teraz, znaczy nie zakopał, ale Lamborghini te w ogóle tam by pojechało pod tą górę, więc pojadę John Deere'em, bo to nasz najsilniejszy, największy ciągnik, nie? To chyba on.
Kurde, to jest najlepsze na tym gospodarstwie. Tak, to jest chyba wszystko. Dobra. No dobra. Tym podjedziemy i właśnie nie wiem, czy tutaj by się był tam. Ujęciem kończymy ten filmik. Nie zapomnijcie dać lajka, suba i nara, do następnego. Yo!